Cześć, witam Cię. Tutaj Karolina Ocheduszka i dzisiaj nauczymy się dodawać banery do naszej strony internetowej. Jak widać, zakończyliśmy naszą header i teraz nadszedł czas na stworzenie naszego pierwszego baneru, który znajduje się pod nawigacją. Tak jak widzimy tutaj na tej naszej stronie. Później po naszym banerze dodamy nasz tekst H1 i dodamy nasz paragraf, który dla nich w ich opcjach zaczniemy zmieniać fonty i nadamy te fonty tekstom. I stworzymy także nasz pierwszy przycisk w Builderall. Ok, wróćmy do naszej strony, naszego edytora. Naciskamy sobie tutaj na plusik, następnie na baner i wybieramy baner w tej oto opcji Classic. Tutaj są wszystkie kategorie, aby odnaleźć banery. Wybieramy Classic, naciskamy na ten prostokąt tutaj ciemny niebieski standard i oto nam się dodał nasz baner. Następnie na tym prostokącie naciskamy prawym przyciskiem, idziemy do Appearance. W Appearance'ach znajdziemy kolejne opcje. Jak widać, tutaj mamy nasze opcje tego baneru niebieskiego, ale my nie chcemy go użyć. Nie chcemy użyć tych opcji, które są domyślne. Wrócimy sobie do tyłu. Tutaj znajdziemy wszystkie style, które zostały zapisane. My sobie dodajemy nowy styl, wpiszemy baner 1 i musimy go zatwierdzić, czyli klikamy jednym kliknięciem na niego. To V tutaj oznacza, że zostało styl baner 1 został zatwierdzony na naszym banerze. Wchodzimy do jego opcji i oto one. Pierwszy prostokąt oznacza o tym, że zostanie wypełniony cały baner zdjęciem i kolorem. Drugi prostokąt oznacza, że wypełnisz całą powierzchnię baneru kolorem albo zdjęciem. Trzeci oznacza, że zostanie wypełniony tylko środkowa część baneru. My właściwie w tym momencie nie jest nam potrzebny żadny z tych, bo będziemy jako background używać nasze zdjęcie, ale żeby Wam pokazać, naciskamy na pełny prostokąt i dodamy sobie kolor, na przykład żółty. I oto został zmieniony kolor. Zatwierdzamy i został zmieniony kolor.
Żeby go wykasować, naciskamy tutaj na ten kosz i jest przezroczysty. Wchodzimy na obrazy, naciskamy tutaj na nasz dysk do ładowania. Idziemy na wcześniej stworzony dysk naszego sklepu warzywnego ze wszystkimi zdjęciami i ikonami. Naciskamy sobie na nasz baner i zatwierdzamy. I oto on. Nasz baner z naszymi malinkami. Zamknijmy sobie na chwileczkę to nasze menu. Tutaj, klikając na baner, możemy go powiększyć albo zmniejszyć. My chcemy zrobić go taki sam, jak jest tutaj, czyli nam dochodzi gdzieś do połowy tego tutaj drewna. Wracamy i zobaczymy tutaj. No jeszcze troszeczkę go tutaj, ok, tak właśnie. Świetnie. Teraz naciśnijmy sobie prawym przyciskiem, wróćmy znowu do Appearance, naszej zdjęcia i wchodzimy na edycję naszego obrazu. W edycji naszego obrazu mamy scroll, czyli po ruszaniu strony i zejściu przez użytkownika w dół naszej strony, co to zdjęcie ma robić, co ten baner ma robić. Nic, czyli zostaje tak jak jest i przechodzi razem z całą stroną. Fix zostaje tak jakby zatwierdzony, czyli zapisany, lub parallax, czyli rusza się razem ze zdjęciem, razem ze stroną. Możemy dać jej tutaj troszeczkę szybkości. Właściwie nie będziemy widzieć tej szybkości, bo 3 to jest nawet za dużo, ale na jednym przejście widać. O, proszę. Następnie mamy wielkość naszego zdjęcia. Oryginalne, czyli jest mniejsze od naszego baneru, dlatego nam to pokazało troszkę <laughs> dziwnie. Wypełnienie całego naszego baneru i autoadaptacja. My sobie zostawimy na wypełnienie całego. Na samym dole mamy opcję naszego backgroundu, czyli mamy nie powtarzaj, powtarzaj, powtarzaj pionowo i powtarzaj poziomo. Tutaj mamy pozycja, czyli który kwadracik, która powiedzmy część tego naszego zdjęcia ma widzieć na tym banerze. Czekajcie, damy ten. Okay. Lewa górna, lewa dolna, środkowa, prawa górna, prawa dolna, dolna czy środkowy. No ja wybieram sobie środkowy. I damy na nic. Ok. Zamykamy to menu. No dobrze, mamy teraz nasz baner i mamy nasz header. Przeniesiemy troszkę niżej nasz baner. Zrobimy troszkę większy ten nasz header. I dopasowujemy bardzo dobrze baner. Prawy przycisk Center Element. OK. I teraz zobaczymy sobie, co nam brakuje. Tekst H1, paragraf i nasz przycisk. OK, naciskamy na ten plusik. Idziemy do tekst, nasz H1, H2, H3, H4, nasze paragrafy, tekst animacji, efektywny tekst, tagi i tekst skopiowany. Naciskamy na pierwszy tekst, czyli nasz tytuł H1. Proszę bardzo. Dopasowujemy go do naszego layoutu. Ok, przejdziemy sobie do naszego tekstu. Kopiujemy go. Ctrl-C. Dwa razy naciskamy na nasz tekst i wchodzimy do edytora tekstu. Ctrl-V. I oto jest nasz skopiowany tekst. Musimy go zrobić teraz, powiedzmy, formatację, czyli musi być biały. Dodajemy nowy styl. Biały. OK. Możemy go tutaj powiększyć, jak już jesteśmy. Jeszcze troszkę, no za dużo, tak. I chcemy także zmienić nasz font, czyli font na naszej stronie internetowej, którą kopiujemy, nazywa się Englebend. Go tutaj szukamy.
Ok, już jesteśmy na E. Englebert. Ok. Tutaj daliśmy troszkę za dużo, damy na 65, czyli wróćmy. 65. Ok. Możemy już zamknąć edytor naszego tekstu. Oprócz tych opcji, po prawym przyciskiem, jak wejdziemy tekst i nam otworzy edytor tekstu, mamy także opcję do zmiany grup tekstu. Wchodzimy na nasze ty. Oto tutaj. To są opcje do zmiany grup tekstów, na przykład H1, H2, H3, H4. Jeśli na jednej stronie mamy na przykład 4 tytuły, nie zdarza się tak nigdy, ale jeśli na jednej stronie mamy 4 tytuły albo 4 H2, teksty H2 i zmienimy opcje w nich tutaj, to wszystkie te teksty z tego samego H2 będą miały te same opcje. Za każdym razem. My zmieniliśmy tutaj ręcznie nasze opcje naszego tekstu, bo właściwie mamy tylko jeden tekst tytuł na tej stronie, więc nie potrzebowaliśmy zmiany wszystkich. Jak już jesteśmy w opcjach naszego tytułu, możemy sobie zmienić też H2, H3 i H4, bo na jednej stronie internetowej nie możesz więcej niż 3 różne fonty. 3 to także jest za dużo, ale są, powiedzmy, dopuszczalne. Czyli zmieńmy sobie H2, a więc na komputerze, na monitorze będzie wyświetlany opcja monitora i opcja telefonu. Różnica między H1 i H2 powinno być 10, do wysokość mniej więcej 10 pikseli mniej, czyli 65, 55. Ok. Zmieńmy też ten H1, jak już tu jesteśmy. Czyli 60, 65. Ok, świetnie. Idziemy do H3 i robimy to samo.
H3, ok. Czyli tutaj mieliśmy 65, 55 i 45. H4 35. Ok. Paragrafy L, M i S zostawimy sobie na tych samych domyślnych fontach, ponieważ tak jak już mówiłam, trzy fonty w jednej stronie internetowej będzie za dużo. Najwięcej powinno być dwa. Ok, to wróćmy sobie tutaj do naszego plusika, naszych tekstów i wybierzmy sobie nasz paragraf body M. Ok. Tutaj mamy jakiś tekst do kopiowania. Można skopiować ten. Dwa razy na nasz tekst. Musi być jak zawsze biały. Dodajemy mu nowy styl. Ok. Aby zamknąć edytor naszego paragrafu, wystarczy tylko kliknąć poza obszarem naszego edytora. Żeby powiększyć troszkę nasz tekst, naciskamy na tą oto kuleczkę i go powiększamy troszkę w tą stronę, tak żeby mniej więcej równał się z naszą granicą tego tekstu. Troszkę za daleko. O, proszę. No już prawie jesteśmy. Jak widać, dwa różne fonty w jednej stronie. Nie wygląda to jeszcze aż tak krytycznie, ale daje jakieś do zrozumienia, że to jest powiedzmy tak jakby motto tego sklepu, a tutaj jest do wytłumaczenie tego sklepu. Ok, dojechaliśmy na ten punkt i brakuje nam jeszcze naszego przycisku. Idziemy na nasz plusik, przycisk i jesteśmy w opcjach przycisków. Nie login, ma przyciski. Wybierzmy sobie ten. Pewnie jest inny od tego, co już jest tutaj jako domyślne. No troszkę będziemy zmienić opcję.
Zanim przejdziemy zmienić jego opcję, ja jeszcze zapomniałam powiedzieć, dlaczego użyliśmy baner. Dlaczego użyliśmy baner do naszego zdjęcia? Baner jest responsywnym, czyli pasuje i jest widoczny na każdym urządzeniu. Im bardziej go powiększymy albo zmniejszymy jego rozdzielczość, pozostanie on nienaruszony. Z obrazem niestety tego nie możemy zrobić. Musimy zawsze dopasować zdjęcie do odpowiednich rozdzielczości. Dlatego też w tym layoutie użyliśmy naszego zdjęcia na banerze. Wróćmy do naszego przycisku. Naciskamy na niego prawym przyciskiem. Zmieńmy mu tekst. Get a free quote. Potwierdzam. Zmieniliśmy tekst. Teraz prawym przyciskiem na ten przycisk. Idziemy na Appearance. Wrócimy sobie tutaj do tyłu. Jak widać, mamy tutaj różne style tego naszego przycisku, a my zrobimy to samo, co zrobiliśmy wcześniej, czyli dodamy nowy styl. Napiszemy sobie przycisk, baner, baner. Zatwierdzamy. Naciskamy na przycisk baner, żeby zatwierdzić jego style i idziemy na jego opcję. Jesteśmy w opcjach naszego przycisku. Czyli musimy najpierw zmienić kolor naszego przycisku. Nie zdjęcie, nie cień, kolor zielonkawy. Okay. I kolor nasz po przejechaniu myszką musimy mieć ten efekt, czyli się nazywa hover i zrobimy go troszeczkę jaśniejszy. Zobaczymy, czy możliwy jest. No, prawie. Przejdźmy do Round Borders, czyli zaokrąglimy troszkę nasze kąty.
Zrobimy 20 piksel, 20, 20 i 20 piksel. Chyba musimy go powiększyć. 40, 40, 40. No już lepiej troszkę wygląda. Mniej więcej tak samo. Ok. Wejdziemy sobie tutaj na nasz tekst, powiększymy go. Jeszcze 50. Ok. Ok, ustawiliśmy sobie wielkość naszego fontu. Zamknijmy to menu. Teraz rozstawmy je dobrze, tak żeby miało jakiś sens. Ok. Tutaj troszkę się przeniesiło. Damy w ten sposób. Świetnie. Ten troszkę jest za duży. Zróbmy go, no, troszkę większy go zrobimy. Ok, świetnie. Jak widzisz, zakończyliśmy właśnie nasz baner responsywny. Zapiszmy teraz całą naszą pracę. Jak już mówiłam w poprzednich lekcjach, najlepiej jest zapisywać za każdym razem. Zapisujemy. Ok, to wszystko. Widzimy się w następnym tutorialu. Pa, pa!